Ej!
Cześć. No witamy Was ponownie w naszych rozgrywkach wojennych. Mamy dla Was dzisiaj do przedstawienia grę.
Mhm. Semper Fidelis.
Jest to gra, która opowiada o walce o Lwów. Stworzył tą grę dla nas pan Łukasz Wrona. Graficznie obdarzył nas tutaj pan Paweł Kaczmarczyk.
A wydawnictwem, którym się zajęło wydaniem tej gry, jest Wysoka Wieża, no pod patronatem I P N-u. Więc mamy pewność, że jest to historyczna gra. I też jeszcze wam tak trochę powiem, yy, tłem historycznym, wszystkimi historycznymi historiami, zapleczem historycznym jest Adaś, bo no niestety ja jestem totalna łysa goła noga w historii.
Znaczy ja powiem wam tak, że no tutaj jak najbardziej po potrzebne, może niepotrzebne jest jakaś tam wiedza historyczna. Mamy do dyspozycji w tej grze pięć scenariuszy.
Scenariusze.
Od najsłabszego do najtrudniejszego. Zaczynamy od pierwszego, jest to zamach. Później mamy
Później mamy Semper Fidelis, tak się nazywa drugi scenariusz. Trzeci scenariusz nazywa się Odsiecz, a czwarty scenariusz jest to Oblężenie i został nam piąty.
szturm.
Tak.
Na każdej karcie tego scenariuszu z drugiej strony mamy kartę pomocy. To jest bardzo przydatna rzecz, bo tutaj mamy mnóstwo informacji.
Statystyk, dzięki tym podpowiedziom rozgrywamy, rozgrywamy bitwę, to wygrywamy, przegrywamy właśnie.
Tak, wygrywamy albo przegrywamy.
No i takie piękne rzeczy są.
Do dyspozycji mamy karty akcji. Tak jak tutaj widzicie, od strony y, ukraińskiej i od strony polskiej.
Tak.
Y,
Mamy także karty bitwy, gdzie przy każdej bitwie dociągamy jedną kartę, która nam pokazuje, która ze stron ma plusa do punktów bitwy, albo tego nie ma.
jakąś przewagę albo coś. Mamy jeszcze karty dowódców, którzy będą nam wspomagać walkę.
I nam dawać jak gdyby ruch, nasze punkty akcji, które wydajemy, żebyśmy mogli coś zdziałać tutaj na naszej planszy Lwów.
Tak, tak. Każdy dowódca, jak widzicie, ma swoje tutaj właściwości. Ten na przykład ma cztery punkty tak jakby akcji, a i do tego można dociągać jeszcze dwie karty po skończonej turze.
Mhm. Akcji. No u mnie to troszeczkę inaczej wygląda, no u mnie jest cztery i no jedną kartę tylko mogę sobie dociągnąć przy obecnym dowódcy, a dowódcę mam Czesława Mączyńskiego.
Do tego, jak widzicie, tutaj na planszy mamy żółte e, takie pioneczki, białe pioneczki, e, jeszcze jakieś takie żetoniki. To są wszystko mm, jednostki polskie, jednostki ukraińskie. Do tego e, tak, to są strategiczne punkty.
Punkty kontrolne.
Jeżeli zdobywamy te punkty, wzrasta nasze morale. E, Do tego mamy jeszcze takie żetony zaopatrzenia.
Mhm.
Tutaj mamy też tor zaopatrzenia.
Gra jest bardzo fajnie rozbudowana. Na jedną turę jednego gracza wpływa bardzo wiele czynników. Bardzo rzeczy, wiele rzeczy trzeba jak gdyby pamiętać, które się robi po kolei. No ale to my sobie pomagamy naszą ściągą. Pamiętać tego nie musimy nawet podczas normalnej rozgrywki.
Ale tego się nie da spamiętać, bo tego jest dużo i można się pomylić.
Bardzo dużo, a no rozegraliśmy parę partyjek, śmiechu było kupę, bo on się mylił, ja się myliłem, dwa razy ja go atakowałem, on potem dwa razy gdzieś tam szedł jeszcze, ale to no.
I... No ale mniejsza, mniejsza o to. Pewnie nam się nieraz jeszcze zdarzy pomylić. Nie będziemy wam pokazywać oczywiście wszystkich scenariuszy, bo to by trwało lata świetlne.
Długie miesiące.
E, przedstawiłem wam tylko zamach, tą pierwszą, pierwszą wersję. No i, i zobaczycie, jak to wygląda.
Mhm.
Jeżeli będziecie mieli ochotę, no to zapraszamy do rozgrywek Semper Fidelis.
Więc zaczynajmy, nie mamy co dalej przeciągać.
Zaczynajmy.
W tym scenariuszu, tak jak w każdym scenariuszu, jest inicjatywa, która jak gdyby określa, kto będzie pierwszy.
Pierwszy.
Na pierwszym scenariuszu, czyli na tym zamachu, inicjatywy mamy inicjatywa Ukraińców
No ja, ja gram Ukrain, Ukrainą, Art gra polskimi żołnierzami.
Polakami.
Na początek dobieramy pięć kart akcji.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. No ja już mam.
Ja też.
Ja sobie tu pomogę, położę na tym scenariuszu, na pustym polu, bo, bo upadło. Okej. O, co my tu mamy? O, o.
Dobra, ja już mniej więcej wiem, o co chodzi.
Mhm.
Jeszcze w turze tej początkowej, tej pierwszej takiej możemy zrobić, wymienić naszego dowódcę. Jeżeli nam się nie podoba, na przykład ma małe, małe punkty akcji, do tego coś tam, nie wiem, nie, nie, nie podoba nam się twarz tego, kurczę, nawet choćby yy, dowódcy, możemy go wymienić, bo mamy ich tutaj
Po stronie ukraińskiej tylko trzech, a w pierwszym scenariuszu, bo przy każdym scenariuszu jest inny zestaw, inne ustawienie naszych jednostek, innych dowódców mamy.
trzech.
Przy pierwszym scenariuszu ja tych dowódców mam aż pięciu. Dlaczego mam czterech zakrytych? Bo w momencie, kiedy ja wymieniam sobie tego dowódcę, losowo wyciągam następnego, dlatego one są potasowane.
Ale musimy pamiętać jeszcze taką rzecz, że każda wymiana dowódcy to jest minus do morale naszych jednostek.
A morale nam pozwala na werbowanie jednostek. Przy y, bardzo wysokim morale możemy za jeden punkt akcji y, zwerbować dwie jednostki, a przy najniższym poziomie morale za jedną jednostkę trzy punkty akcji, więc morale są bardzo ważne.
Jedno. Musimy mieć... Mhm.
Morale zdobywamy w momencie, kiedy zdobywamy punkty kontrolne albo wygrywamy bitwę.
Tak, wygrywamy bitwy. Yy, no i tyle.
Mhm.
To tak, teraz yy, ja mam inicjatywę, czyli ja gram, mogę wykorzystać swoje... Widzicie? Widzicie, gnojka?
Dawno nie było. Dawno nie było.
<laughs> Mogę wykorzystać swoje mm, karty akcji.
<laughs>
Mam tutaj na przykład karty działania lub karty specjalne.
Mhm.
Ja... Yy,
No, poszalał, poszalał.
tak, to ja mu wyłączę elektrownię.
Wyłączył mi elektrownię.
Tak, wyłączyłem elektrownię, czyli co daje? Obniża poziom morale przeciwnika o dwa.
O kurczę, raz i dwa. O, nieładnie to zrobiłeś, bardzo nieładnie.
I odkładam. Yy, to są... Yy,
To jest faza początkowa, w której można zagrać y, kartą akcji.
tak, faza początkowa.
Y, ja też mam taką kartę akcji, nawet mam dość fajną, bo mi pozwala na dużego plusa, ale jej nie użyję, bo ona szkodzi w sumie mnie i pomaga i szkodzi.
No bo są karty, które na przykład dają yy, punkty akcji nam, że na przykład yy, tutaj generał ma cztery punkty plus karta daje nam na przykład pięć punktów i jest dziewięć, ale za to na przykład yy, pozytywne działanie tej karty jest na przeciwnika, czyli na przykład coś się tam...
Mhm. Tak. I tak jak y, tutaj kartę akcji, karta działania Adaś zagrał, ją można zastosować w dwojaki sposób, bo można albo wykonać to, co jest na niej napisane, albo a, mi ucieka, y, albo zamienić tą kartę na punkty akcji.
Tak jest.
Każda karta ma wartość punktową akcji i wtedy mówi się, że zamieniamy tą kartę na punkty akcji i opis nie działa.
I wtedy mam, dodaję sobie po prostu punkty akcji do, do mojego dowódcy.
Tak.
Czyli ja mam fazę początkową z głowy, tyle co, co, co mogłem, to mogłem. Teraz jest tak zwana faza rozkazów, czyli wydaję rozkazy swoim jednostkom, co mają robić.
Co mają robić, co mają budować, co mają zebrać, kogo mają przejąć, gdzie mają stanąć, kogo zbić. Działaj.
Ja tak go. Mam tylko cztery ruchy akcji, więcej nie mogę y, zrobić, więc muszę to jakoś mądrze, mądrze sobie rozmieścić. Przejdę sobie do cytadeli. Jeden punkt akcji, mogę przesunąć jedną, jedną jednostkę. Tutaj mam...
Znaczy się nie tyle co jedną jednostkę, tylko z jednego pola dowolną ilość jednostek.
Znaczy z jednego pola wszystkie jednostki mogę tak. Tak.
Niekoniecznie trzeba wszystkie. Można, tak jak tu duży przeszedł trzema, można to zrobić jedną nawet.
Dokładnie.
I tyle.
Tak jest. Yy, tutaj mam, że to jest pole strategiczne, czyli dostaję plus jeden do morale. To jest moje morale.
Mhm.
Ciach.
Eee, to zostało mi jeszcze trzy punkty. Czyli tak, wzniosę sobie barykadę.
Która kosztuje jeden punkt.
Jeden punkt akcji.
Barykada daje nam tyle, że z jednej strony przeciwnik, czyli w tym przypadku ja, nie mogę zaatakować.
Tak jest.
Czyli już mamy dwa.
Tak, tu mamy dwa. To ja sobie zrobię, że tu zaatakuję dwoma i tu zaatakuję dwoma.
Patrzcie, jak próbowałby mnie okantować.
<laughs>
Bo patrzę teraz na kartę i tu kartę scenariusza mamy rozstawienie. Co zrobiłeś? Nic nie zrobiłeś, dobra, bo zacząłem gadać.
No,
Yy, I widzę, że duży mnie pozbawił jednej jednostki, której mi nie wystawił na Sokolnikach.
niechcący. No do, dojechali chłopaki, mieli, złapali kapcia.
No, tak, tak, przyszli.
Czyli tak o, yy, wystawiłem, jeżeli chcemy na przykład zaatakować jednostkę, <clears throat> wystawiamy je na linii granicznej tak zwanej.
Mhm.
Ja atakuję go z dwóch stron, atakuję sztab, bo to jest ta duża kostka, to jest sztab i jedną jest dowódca.
Czyli, czyli w sztabie znajduje się nasz dowódca.
Yy, został mi już, nic mi nie zostało. Yy, po fazie rozkazów przechodzimy do fazy starcia. I teraz Polacy albo mogą przyjąć to starcie, czyli walczyć ze mną, albo yy, wykorzystując swoje karty, yy, przejść do odwrotu.
A wykorzystując moje karty musiałbym wydać e, tak jak gdyby mm, punkty akcji kart. E, I to w ilości takiej, z ilu stron jestem atakowany. No w tym przypadku jestem atakowany z dwóch stron. E, no i musiałbym wydać dwie karty, ale mam zbyt fajne karty, żeby wydać je, więc zagrywam czymś innym. Tak jak tu widzicie, takie pomarańczowe kobelki to są kobelki przedmiotów, które też mają swoją funkcję. I ja stosuję coś takiego. Taka, takie kółeczko z jedyneczką i na karcie pomocy mamy, co ono oznacza. A oznacza zbuduj dwie barykady. I tym samym ja buduję dla siebie dwie białe barykady. A wziąłem trzy. A, chciałem być fajny. I stawiam swoją barykadę z tej strony
O,
i z tej strony.
czyli już jest.
Czyli wyszło na to, że mnie zaatakował, ale się odbił od barykady, bo był
Ale ja jeszcze mogę w starciu lub w ataku zagrać kartę yy, działania lub specjalną. Mam taką.
niszczącą barykady pewnie.
Ja zagram sobie minerki. To jest y, karta, karta specjalna.
Minerki napierdala. <clears throat>
Y, to jest tak. Zagraj w starciu podczas ataku.
Mhm.
Każda twoja jednostka otrzymuje jeden punkt siły.
Czyli dostał plusa.
Tak jest. Każda moja jednostka, czyli każda z nich ma dodatkowy punkt y, siły.
Ale stoją barykady. I nie możesz mnie zaatakować z tej strony, gdzie stoją barykady.